No witam serdecznie, moje kochane urwisy. Dzisiaj pora na kolejny odcinek z różnic pomiędzy mangowym Królem Szamanów a tym z anime. Ostatnio skupialiśmy się głównie na postaci Fausta i dzisiaj wychodzi odcinek nowego anime poświęcony tym wydarzeniom, które właśnie omawiałem w tamtym odcinku, więc jestem niezmiernie ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. Ale do odcinka jeszcze trochę godzin jest, więc skupmy się może na tym, co tu i teraz. Tak więc w trzeciej części zajmiemy się wszystkim, co działo się po Faustie oraz dojdziemy też do początków turniejowej walki Lenego oraz Yoh. Pierwszą znaczącą różnicą pomiędzy anime i mangą jest to, że pojawia się rodzina Mortiego. Jego ojca pokazywałem wam w ostatnim odcinku jako taki bonus, ale teraz możemy poznać resztę jego rodziny. Morty posiada ojca, matkę i pięcioletnią siostrę, która wygląda praktycznie tak samo jak on. Rodzina odwiedza go w szpitalu i wypytuje o to, co się stało. Matka jest bardzo zaniepokojona całą sytuacją i prosi swojego syna, aby przestał zadawać się z osobami z niższej klasy. Jego siostrzyczka natomiast jest kablem i wyjawia tajemnicę Mortiego, mówiąc, że zadaje się z Yoh, który jest tak dobrym przyjacielem, że Morty ucieka dla niego z lekcji. Ostatnim członkiem rodziny, jakiego poznajemy, jest jego ojciec, który jedynie z wyglądu przypomina Mortiego. Z charakteru jest natomiast surowym biznesmenem, który uważa szamanów za złych ludzi. Jego ojciec planuje wysłać Mortiego do Ameryki na tamtejszy uniwersytet, aby dobrze się uczył i przejął biznes ojca oraz aby tym samym zerwał też kontakty z Yoh. Kiedy Morty spotyka Yoh w szpitalu, to wszystko wygląda praktycznie tak samo jak w anime. Yoh zrywa kontakty ze swoim przyjacielem, a Morty zszokowany wybiega ze szpitala. Jedyną różnicą, być może też znaczącą, jest to, że w anime Yoh się popłakał po wszystkim, a w mandze nie uronił ani jednej łzy. Kiedy Morty jest na lotnisku gotowy, aby wylecieć do Ameryki, to w mandze jest on ze swoją mamą i siostrą, w anime ze swoim wujkiem. Oczywiście nic nie idzie według planu i Morty postanawia dać sobie jeszcze jedną szansę i planuje udać się tam, gdzie Yoh, czyli do rodzinnych stron szamana Izumo. Na lotnisku spotyka Ryu i dowiadujemy się z mangi, ile mniej więcej ma on lat. Ryu mówi nam, że właśnie ukończył szkołę średnią. Co więcej, według databooków Ryu ma, uwaga, tylko 17 lat. Cały wątek z Izumo i tunelem Tartaru, do którego Yoh się udał, aby zwiększyć swoją moc, przebiega praktycznie tak samo jak w anime. Są oczywiście lekkie różnice w opowiadaniu tej historii, ale nie są one znaczące dla całości. Jedyną ciekawostką, która może was zszokować, jest zmieniony wygląd Ponchiego, czyli jednego z duszków Tamary. W anime wygląda on całkowicie normalnie, podczas gdy w mandze ma on wielkie, owłosione jądra, z którymi jest potem milion gagów.
Pierwsze dwa pojawiają się już niedługo. Kiedy Morty i Ryu docierają do Izumo, zostają oni zaatakowani przez wspomnianą Tamarę. Do walki używa oczywiście Ponchiego i Konchiego. Jednym z ataków naszego napuchniętego duszka jest duszenie jądrami. Dosłownie zaczyna dusić swoimi jajami biednego Mortiego. Cóż, każdy ma swoje fetysze. Następny gag jest zaraz później, kiedy walkę przerywa Anna, która jest wściekła na Tamarę oraz jej duchy za zaatakowanie Mortiego. Anna za karę ściska jądra Ponchiego i mówi, że ma przeprosić Mortiego i Ryu. Szczerze, czuć ból od samego patrzenia. Jeśli chodzi o ark w Izumo, to reszta przebiega identycznie jak w anime, więc chodźmy dalej, do Leniego. W czasie przygotowań do walki Leni rozmawia ze swoim duchem Basonem i poznajemy nieco jego historii. Dowiadujemy się, że 1800 lat temu był nazywany Mieczem Strachu oraz z jego koniem Kotuko byli niepowstrzymani i wygrali wiele bitew. Leni nie jest jednak pod wrażeniem i mówi Basonowi, że teraz jest nikim innym jak narzędziem i psem rodziny Tao. Fajnie, że w mandze jednak dowiadujemy się nieco o historii Basona. Następnie przechodzimy do pierwszego widoku Ena Tao. Różnica, którą zaraz powiem, występuje tylko w tłumaczonych wersjach anime. W mandze, jak i w japońskim anime, En Tao nie jest wujkiem Lena i June, tak jak to miało miejsce na przykład w naszej polskiej wersji, a ich ojcem. Jest to dosyć kontrowersyjna zmiana, ponieważ w tłumaczonej wersji En Tao jako wujek zabił domniemanego ojca Leniego, a w oryginale taka sytuacja nie mogłaby mieć miejsca. Prawdopodobnie zostało to zmienione, gdyż poza Japonią wizja śmiertelnej walki ojca z synem mogła wydawać się zbyt drastyczna i niszcząca, ale nie wiem, to tylko moje strzały. W tym samym chapterze dowiadujemy się też o brutalności Ena. Trzyma on wielką pandę w swojej dłoni, a potem pod wpływem emocji miażdży jej głowę tak mocno, że wybucha ona jak arbuz. Jestem ciekaw, czy w nowym anime zachowają tę scenę. Kiedy dochodzi do trzeciej walki turniejowej pomiędzy Yoh i Lenim, to Bason atakuje Yoh po tym, jak ten zaczął sobie żartować z Leniego. Na pomoc wyrusza Amidamaru i przez chwilę toczą ze sobą pojedynek. W anime taka sytuacja nie miała miejsca. W czasie tego pojedynku Amidamaru i Bason prowadzą ze sobą rozmowę, z której ponownie dowiadujemy się co nieco o historii Basona. Ogólnie w mandze postać Basona jest według mnie lepiej poprowadzona i faktycznie widać, że jest on tam traktowany jako osobny byt z charakterem, gdzie w anime przez większość czasu można było odnieść wrażenie, że Bason jest tylko pustą energią, bez żadnego charakteru.
Odcinek zakończymy małym śmieszkiem, którego w anime też nie było. Yoh ponownie sobie żartuje z Leniego, mówiąc mu, że chyba urósł od ostatniego ich spotkania, na co lekko zdenerwowany Leni odpowiada, że oczywiście, w końcu pije 3 butelki mleczka dziennie. Także, kochane urwisy, pijcie mleczko, a będziecie królem szamanów. I to tyle na dzisiaj. W następnym odcinku skupimy się na całej walce Yoh i Leniego. Jeśli materiał się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę i jakiś milusi komentarzyk. Rozdam serduszka. A ode mnie to tyle, także dzięki za oglądanie, no i na razie.